Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Witajcie, z tej strony Indon. Zapraszam na kolejny film z mojej, z moją, mojej przygody z dronami, z nauką latania dronem i z nauką obsługi drona i wszystkich rzeczy interesujących, tak jakby na przykład inter, <clears throat> Point of Interest, czyli punkt, który dron ma oblatywać w koło i obserwować. Ja to tak sobie tłumaczę. I teraz wybrałem właśnie ten, ten tryb inteligentny i tam była wysokość, na której dron musi się znajdować, żeby ją określić. I teraz trzeba wybrać promień, w, po którym dron będzie się poruszał po okręgu i pokazywał interesujący nas punkt. I ja tutaj właśnie sobie wybieram i to będzie dziewiętnaście i pół metra mniej więcej. Ja dokładnie nie wiedziałem, to dłużej trwało, jak to się robi i dopiero za którymś razem mi się udało. Tutaj można za pomocą aparatury sterującej zmieniać sobie prędkość lotu drona oraz można go obrócić w prawo, w lewo, tak samo można sobie sterować kamerą. I tu właśnie już jest przedstawiony film, który właśnie wykonałem w tym inteligentnym trybie lotu drona, czyli P O I Point of Interest. Tak, no tutaj właśnie sobie umieściłem kamerę na dół i widać okolice, no tu mój dom i sąsiadów, nie wychodziłem nigdzie dalej, nie wyjeżdżałem, ale to obrazuje właśnie, jak można właśnie ten Point of Interest wykorzystać i, i, i jak sobie właśnie fajny film nakręcić. Tu oczywiście mogłem podnieść kamerę do góry, żeby filmował dom bardziej pod innym kątem, no ale to są początki, jeszcze nie wszystko, tak jak, tak jak wiecie, no, ogarnąłem z tego tematu i o, właśnie sobie tutaj obracam drona według własnej osi, tylko przydałoby się <laughs> tak właśnie podnieść kamerę do góry. Ja tu komentuję z domu, nie podczas filmowania i latania dronem, także tu mogę komentować, co wykonałem źle, co dobrze. Nie jest to mm, Na bieżąco mój komentarz do tego filmu. Tak, oblatuje właśnie, kończy ten ruch. Tam sobie <laughs> podgwizduje troszkę, tak. <laughs> No. Tak, teraz kamerka idzie trochę w górę, pooglądamy okolice. No, kto z okolicy, to pewnie pozna. Chociaż powiem wam, że to tak nie jest tak <laughs> łatwo poznać, nawet jak się dobrze zna teren. Trzeba wiedzieć, gdzie jest mniej więcej, bo od razu, no chyba że ktoś tam jakiś charakterystyczny punkt zna, ale tak to no raczej ciężko. Tak, to jest okolica właśnie, w której mieszkam. No, teraz dach sąsiada. Tak, i skończyłem właśnie ten Point of Interest, ten inteligentny tryb. I teraz polatamy sobie tutaj. Tak postanowiłem sobie zobaczyć, sprawdzić możliwość, jakby coś interesowało mnie na, na dachu, czy można to wykorzystać, czy to będzie dokładne. I na przykład tam e, chciałbym zobaczyć, czy w kominie wszystko jest dobrze, czy nic się nie podziało złego. E, no to właśnie chciałem sprawdzić, czy to można wykonać. I jak widzicie, trzeba zlecieć jak najniżej. Mogłem jeszcze to zrobić niżej. I dokładnie można obejrzeć sobie interesujące miejsce na dachu. Nie trzeba wychodzić, tylko sprawdzić sobie właśnie za pomocą drona. To też można wykorzystać właśnie nie tylko do zabawy, do latania, do filmowania ciekawych obiektów, ale jeżeli coś jest pilnego do pracy i to jest jakieś takie miejsce trudno dostępne albo wymagające trochę wysiłku, no to można sobie pomóc właśnie za pomocą drona. Tak, teraz krótki oblot po obrysie yy, domu. Tak, i trochę wyższa perspektywa.
I teraz przelot, przelot nad domem sąsiada. Tam piesek chciał się wściec. <laughs> No ale cóż, no tak to jest. Chciałem sobie polatać, no potem go już nie drażniłem, bo poleciałem w inne miejsce. Chociaż on cały czas y, słyszał bzyczenie drona i, i go to denerwowało. Ale mogę powiedzieć, że oddałem mu z nawiązką, bo mój kot jak wychodzi na spacerek, to właśnie tamten piesek na niego bardzo ujada i, i mój kotek się trochę boi. No ale e, przejdźmy do e, zwiedzania okolicy. Tutaj no widzicie e, plac budowy, <laughs> ale teren się cały czas zagospodarowuje. Tutaj deweloperzy stawiają budynki mieszkalne, w koło wszystko się rozbudowuje. Także no tak to wygląda. Nie martwcie się, nie będę pokazywał tylko takich filmów, bo to tylko taka wprawka, nie miałem za dużo czasu, żeby gdzieś pojechać, a chciałem po prostu coś nowego wypróbować z obsługi drona i będę sobie robił wycieczki motocyklem, będę zabierał drona ze sobą i jak tam w jakieś ciekawe miejsce dojadę, to zatrzymam się, porobię jakieś przeloty, jakieś ujęcia ciekawe z drona i nie tylko. I będę to wrzucał na YouTube'a, będziecie mogli podziwiać te ciekawe, mam nadzieję, miejsca, zabytki, nie tylko, które ja zwiedziłem i sfilmowałem. Także no, zapraszam na dalsze śledzenie mojego kanału, bo mam nadzieję, że będzie się działo więcej. Zresztą ten film będzie umieszczony na kanale Indon i jest to kanał o grach. Zresztą na tym kanale było największe zainteresowanie właśnie jeśli chodzi o drony. I jeszcze umieszczam ten film na kanale Indon Różne, też go możecie znaleźć na YouTubie. Tam są tylko filmy o dronach. Na razie niewiele, no ale te co zrobiłem to, to są. Będzie ich więcej, mam nadzieję. A także zapraszam do mojego kanału Indon Moto Chopper, w którym są już typowe filmy z wycieczek motocyklem, różne ciekawe miejsca i tam też w tych filmach będę wykorzystywał w przyszłości, mam nadzieję, drona do filmowania właśnie ciekawych miejsc i rzeczy, z tym, że nie będą to filmiki w tego rodzaju, że będzie tutaj umieszczony obraz z z komórki, za pomocą której śledzę lot drona z kamery na nim umieszczonej i mogę wiedzieć o wszystkich parametrach, które są potrzebne do obsługi drona. Teraz będę chciał wykorzystać tryb do lądowania automatycznego, tylko zwróćcie uwagę, że za blisko sobie troszkę ten punkt wybrałem i, i tak patrząc z góry to istniała możliwość, że zahaczę o dach, ale dron ma te czujniki, no więc mam nadzieję, że to by się nie stało, ale tu fajnie sobie ląduje. Także to by było na tyle. Żegnam się pomału. Zobaczcie sobie do końca całą procedurę lądowania i wyłączania drona. To tyle, trzymajcie się. Cześć.